A co do tej bijatyki od Riotu, no to to może być wielki hit według mnie, bo to pewnie wyjdzie na P C, na konsolę. Znając życie, to będzie e, darmowa giera. Będzie pewnie easy to learn, hard to master, czyli wiecie, każdy może pograć, tak jak w Lola mogą grać, e, nie wiem, ośmiolatki, to w tą bijatykę też będą mogli grać, e, mogły grać ośmiolatki, ale jak chcesz na turniejach grać, no to będą e, setki czy tysiące godzin practice'a, tak jak w Tekkenie, nie? Plus na pewno będzie tam kasa, no bo Riot, no to na pewno jakieś skiny zrobią i tak dalej. Serio mamy Kazuyę na Kazuyę? <laughs> To tego jeszcze nie grali. Tak jak nigdy nie mam Kazui jak na rankedach, to teraz nagle Kazuyę widzę. Dobra, teraz muszę się przestawić, jak się grało Kazują.
K O. Round.
<clears throat> Skiny będą, to i ludzie będą grać, no raczej. Dobra, ja ciągle mam w głowie Devil Jina. Oj, oj, oj. Powinienem trafić. Tak jest. Pokemony po angielsku, w sensie chodzi ci o te Pokémon Unite, co nagrałem na YouTube'a? Te to mają być na Switcha i na telefony, czy o coś innego? No spoko giera, przyjemna. Jestem, jestem ciekawy, jak one się sprawdzą, jak wyjdą, nie? Czy tam jest jakaś głębia, czy to jest po prostu takie klikanie i tyle, czy tam buildy i tak dalej będą później mia- grały rolę. Tego jestem ciekawy. Bo za dużo meczy nie zagrałem w te Pokemony i się beta skończyła, ale zobaczymy.
Round four. Fight.
Ale miałem fuksa. Aj, nice. <laughs> Jeden hit i Rage Art. Chyba to jest najlepsza opcja. Bo Rage Art dużo zabierze dzięki temu. No raczej. I mamy win.
Hmm, super. Sam mam wszystkie skiny do Darius, Dariusa i Jinx. Lubię kolekcjonować takie główienka do mainów, więc pewnie kasa na bijatyce będzie ostro wydawana. No też tak myślę. Ja jakby w, jakby w Tekkenie były skiny, to ja na pewno bym w, te, w Tekkenie skiny kupował, tak jak są w Street Fighterze. Bo w Street Fighterze nie macie tego kustomizacji, tak jak jest w Tekkenie, ale macie za to, jak są skiny, no to są bardzo fajne skiny. Więc tutaj jakbym miał dać dychę za skina, czy tam osiem złotych, czy coś, to na luzie bym do swoich mainów kupił. Jasne, że tak. Siemano Atomic, siema, siema, cześć. Także ten model Riotu jest super, no bo te jakby skiny nic ci nie dają, jakiejś przewagi czy coś. A no na pewno ludzie będą to kupować, nie? Jak wyjdzie ta bijatyka. No to ja już mówiłem, ja mam taki filmik na YouTubie u siebie. Co bym chciał zobaczyć w Tekkenie osiem, to możecie tam sobie posłuchać, jak ktoś nie widział. To właśnie ja też wolałbym wywalić tą kustomizację. Też wolałbym wywalić kustomizację w Tekkenie i po prostu zrobić płatne skiny. Ale no pewnie dużo osób by się oburzyło, że nie będą wydawać i tak dalej. W Street Fighterze to działa. Jest okej, no ale ciekawe, jakby w Tekkenie miało to zadziałać. Nice. O, ale go zgasiłem. O, wszystko obronił, co za agent. W końcu go dorwałem tym lowem.
Round three. Fight.
Też wiecie, tam ja nie pamiętam, ale kiedyś chyba Harada mówił, że Bandai Namco nie będzie chciało nigdy jakichś płatnych skinów chyba robić. No bo oni też mają inną politykę, nie? Także no... Nie wiem, ale kiedyś było mówione, że też chyba Legacy postaci nie będzie w formie D L C, a w Tekkenie siedem jest pełno Legacy postaci jako D L C. Także chyba to się wszystko zmienia, mam nadzieję. Może zrobią w Tekkenie osiem te stroje płatne, no bo tak naprawdę im to nic nie zaszkodzi, a tyle kasy im ucieka przez to, że nie ma płatnych skinów. Także to jest szok.
Aj, stradowało. Kurczę, no.
Final round. Fight.
Teraz praktycznie wszędzie są skiny, dokładnie. Także na moje powinni dać te skiny w Tekkenie, no ale zobaczymy. Tylko pytanie, czy na przykład wtedy... Wow. Aj, puściłem. Fuck. Blisko było. Pytanie wtedy, czy wywalić całkowicie kustomizację Tekkenową, która i tak jest do dupy, czy zostawić kustomizację i jeszcze dodać płatne skiny. No, to, to jest, to jest jeszcze druga sprawa. Tak jak mówisz, kolaboracje, nie? Tak jak Street Fighter ma. Street Fighter, kurczę, nie wiem, jaki, pełno jakichś gier, czy filmów, czy seriali, czy anime nawet. Oni mają pełno kolaboracji, czy inne gry, właśnie bijatyki. Dlatego jak są płatne skiny, to od razu te kolaboracje też wchodzą, nie? I to jest super.
K O. Round two. Fight.
Aj, puściłem. A jak obronił skubany, a skąd wiedział?
K O.
Tak jest. Nie ma tutaj wciskania. Lego Kazuya jest silniejszy, elo.
Fight.
Oj, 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 jak mi przykro. Wiedziałem, że wciśnie, już pełno razy wciskał. Huh. O, ale mnie zabrał z pikselem życia.
K O.
Dobra, D F cztery daje radę. Szybkie midy na koniec, albo szybkie lowy to jest najlepsza opcja. Bokiem? Dokładnie, nie trafił.
O! No nie. Oj, jak mi przykro. Nie znamy bocznego combo. No niestety. Miałem tutaj troszeczkę szczęście, że udało się go wybić na koniec. Nie no, ten Lego Kazuya to jest mistrzostwo. Bez dwóch zdań.
Round one.
Dobra, lecimy z tym Kazikiem. O! No to skubaniec. A, ale mnie złapał.
Round.
Złota zasada każdego M M O.
Fight.
Zbroja mniej zakrywa, to lepiej się tankuje. <laughs> No raczej. Takie zbroje to najlepsze. O, ale go zmiksowałem. Gościu nie wie, co się stało. Wiedziałem, że wciśnie. Zawsze wciska. Także Richard wchodzi jak złoto, ewentualnie D F dwa na counter hicie też by go zgarnęło.
Round three. Fight.
Trochę warzywo combo zrobiłem, bo nie byłem gotowy. I znowu gościu zmiksowany. Prosto do miksera go wsadziłem. Oj, jakiś mikrolag. Hmm, proszę. Rage Drive'ik.
K O.
No niestety.
Round four.
Lego Kazuya tutaj
Fight.
ma lepsze kombosy. Hmm. U. Oj, nie, nie siadło mu.
Aj, myślałem, że wciśnie.
K O.
Kurczę, oddałem rundę, szkoda, szkoda.
Fight.
<laughs> Już nie ma pół życia, elo. Wow. Wiedziałem, zawsze potem wciska. Już kilka razy go na ten złapałem. D F jeden cztery i później coś robi innego. No nie łapię właśnie, no. Ja w ogóle rzadko łapię postaciami. Zapominam, nie lubię jakoś. Ale też w tej rundzie sobie miałem właśnie w głowie, żeby zacząć go łapać. A już gra się skończyła. Także teraz będziemy łapać więcej, no. Trochę też lipa a, z tym, bo jest mapa bez ścian, także zagram jeszcze z dwie gierki z ziomkiem i poszukamy następnego. Bo pograłbym na jakiejś mapie ze ścianami. Będzie ciekawiej.
Round one. Fight.
Ale Kazuya Mirror też niczego sobie. Masz łapanie. Perfekt.
Round.
Proszę bardzo, specjalnie ziombal dla ciebie. Łapanko. Oj, oj, oj. Ładnie stepnął. Teraz zrobiliśmy hard combo. <laughs> Czekał na to, to było piękne, czekał na to.
Fight.
Bokiem była postać, ale jakoś tam mi się udało to ogarnąć. I hardzik. Elo. Aj, to jest na wybitkę, zapomniałem. Fuck, o kurde. Żeby ten piksel mnie teraz nie zabił. Oj, oj, oj. Dobra, popełnił błąd, za mały dash i tak to się kończy. I Lego Kazuya znowu win. Dobra, ostatnia gierka z tym ziomkiem, jeżeli zagra. O, gra. Dobra, ostatnia i szukamy przeciwnika później, nexta.
Tum, tum, tum. Dobra, sprawdźmy w ogóle, ile osób aktualnie gra w Tekkena na Steam Charcie. Według Steam Chart na Steamie gra siedem tysięcy sześćset w Tekkena. Także no to jest dużo. Ale na przecenie chyba jest, nie? Tekken. Dlatego to, du to dużo boostuje zawsze. A osiem tysięcy gra w Guilty Gear Strive aktualnie. O!
Perfect.
Wrzuciłem go do pralki, został wymiksowany. Złe info dla Guilty Geara? Nie, nie złe info, bo większość osób gra na konsoli, wiesz, ziombal. Nie na P C.
K O.
Pierwsze co widzę, to Lego Kazuya walący kombosy. <laughs> To jest właśnie, to jest właśnie Tekken. Lego Kazuya wynosi perfektami innego Kazuya. Jest walka, kto jest prawdziwym Kazują. I wszystko w temacie.
K O.
Lego Kazuya swoimi klockowymi łapkami łamie przeciwników. Tak, tak to wygląda właśnie.